Cześć, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem szeryf... Moment. Uff. Szeryf Rafik i dzisiaj bierzemy pod nóż kolejną mapę. Hmm, co to będzie za mapa, zapytacie. Yy, Dostałem kilka propozycji w komentarzach, lecz już miałem przygotowaną, przygotowaną wcześniej. I w dzisiejszym odcinku degustuję mapę RewerSowo w wersji drugiej by Reverse. Zaczynajmy. Trochę może poprawię, o, żeby było mnie bardziej widać. Więc zobaczymy, czy mapa RewerSowo obroni się i czy dostanie certyfikat jakości. Czy aby wszystko włączyłem nagrywanie? O, ładuje się mapa. Tak jak mówiłem. <clears throat> O, też się załadowała. Sprawdźmy czas ładowania. To ogarnijmy na szybko opis. Witaj na RewerSowo V dwa. O, tutaj w porównaniu z tymi polskimi klimatami tu już jest obszerniejszy opis, bardziej tam coś cztery. O, mam, wiemy na start, że są cztery gospodarstwa. Mm, wiele funkcji. A, i trzy stare wieś. No, pfu, pfu, pfu. Zapraszamy na fanpage'a. Chodzi za wami na tej mapie owca, więc się nie dziwcie. Gdzie ta owca? Dobra, o. Jesteśmy na mapie RewerSowo i powiem wam szczerze, będę się odnosił do poprzednich map, które testowałem. Tak więc się nie dziwcie. I na ten moment tu wchodzę i dla mnie jest dużo ciekawiej niż na poprzedniej testowanej mapie, mianowicie na tych polskich klimatach, bo jest bardziej swojsko, bardziej szczegółowo na tej gospodarce. Mamy tu jakoś krajwrzagę, trochę drzewa, no takie pierdoły wiadomo. Tak jest typowo, nie wiem, nie wiem, ja, ja nie widziałem jeszcze takiej wioski opartej na drodze. O, tu widzę, że ta droga nawet skręca, to za chwilę stąd wyjdziemy. Opartej na drodze i, i tylko po lewej, po drugiej stronie budynki i to wszystko. Jeszcze w takim, powiedzmy, zadupiu. Coś muczy, ale tak ciągle przecież nie kupiłem nic. Nie mamy maszyn na start, no ale to nie będę zaliczał jako niedociągnięcia. Bo sam kiedyś też tak <laughs> robiłem. Ma jakiś trigger? To jest jakaś wiata po prostu. Tu chyba jest sprzedaż. Kurczę, muszę sobie ugrać mod na scrollowanie. To jest jakiś triggerek. To prawdopodobnie się słomę gdzieś ten stakuje. No mamy tak chyba fest staropolsko, bo O, i tu też powiedzcie mi, że nie mogę otworzyć to. No ale beka. Ja nie wiem, jaki skrypt jest potrzebny do otwierania tych drzwi. To jest niebywałe. Nie wiem, z czego ludzie korzystają. Tak samo drzwi nie mają kolizji. Nie rozumiem. No, brama też nie ma. Ja nie wiem, nie wiem, co to kurczę jest za skrypt. Muszę, muszę przejrzeć, jakąś mapę odpakować i sprawdzić, żeby już na następną, na następną degustację, prezentację, yy, ocenę być bardziej przygotowanym. Dobra, mamy tutaj znak, że wjeżdżamy do Rewersowa i wyjeżdżamy. Pozwolę sobie rzucić na mapę z góry. Jest tu go. Troszkę przewinę, tak gdzieś do godziny ósmej rano. I patrzcie, no mapa jest... Czekajcie, zamknę okno. Ten debil będzie mi szczekał, no. Nie można nawet spokojnie nagrać. Mapa jest troszkę większa od poprzedniczki. Droga jest lekko zakręcająca, jest w górę, lekko w dół. To mi się podoba. No, kończy się, wiadomo, że się tak kończy. Ale jest... Już dla mnie jest dużo ciekawiej niż na tych całych polskich klimatach. Mamy sklep. Teraz tak, robimy sobie test. A, dzisiaj może... No dobra. Już promujmy tak tego Zetora. Zetor zakupiony w sklepie. Dobra, są dźwięki. Oj. Ym, dało się kupić. Teraz sobie go zresetuję. No. Miniaturka też świetnie przygotowana. Uuu. Nie działa reset maszyn. No to już pójdzie po ocenie. Z tego co widzę, pedał w ogóle kompletnie nieruszony. Jest zrobion-, mapa zrobiona na podstawce od Goldfoxa. Nie jest nic tutaj yy, ogarnięte. Ikonki są porozpierdzielane. Ktoś mi napisał w komentarzu, że to nie jest takie ważne przy małych mapach, ale kurczę, to jest element mapy. Jak wchodzę na mapę i widzę tutaj na minimapie takie pierdoły, no to od razu mi to, to leci po ocenie. Jak nic. I to dwa punkty, tak jak ostatnio. Będę się czepiał o to jak cholera. No ale dobra, pozwiedzajmy trochę.
No, pola są, no pola, no pola, no to są okej. O, tu jaki ładny nasyp, proszę bardzo. Jest zrobiony normalnie z gruntu? Tak, z gruntu. A to jest bardzo ładne. Takie wypalone i w ogóle. No tu pola symetria, symetria. Jedno przy drugim paseczki. No powiedzmy, niech jest, niech, niech, niech tak będzie. Roślinność wszystkim już nam znana. Tu już jest koniec mapy. O, tu mamy, to jest chyba, o, to jest identyczny skup jak na polskich klimatach. Podejrzewam, że autor polskich klimatów właśnie stąd go wyciągał, a może nie, nie wiem. Mm. No i mapa jest więcej niż kwadratowa, jest taka bardziej, o, tu jest wcięcie, tam jest na okrągło. Za chwilę tam się udamy. No, drzewa nie mają kolizji, są te takie te gówniate bez wycinania. Jest jakaś droga polna. No to się to z kolei fajnie wi-, wije, tak zawija. Są pola niżej, wyżej. To jest, to jest, y, porządnie zrobione. O, tu są fajne pola, bo są tak pod górkę i z górki. Nie są takiej mikroskopijnej wielkości. O, jest także błoto. Ja jeszcze sobie wsiądę w ciągnik, sobie ciągnikiem pojadę. No nie działa reset maszyn, no to, to, no to jest jakiś tam minus. No jeżeli chodzi o wydajność, no to już się nie jest, y, źle, ale wiadomo, jest dużo więcej budynków niż na poprzedniej mapie. Ale chyba jako całokształt, że ta mapa jest całkiem ok. No teraz sobie tutaj zrobiłem taką małą listę. I teraz tak, kupowanie. Kupowanie działa. Jak widać, działa. No, możemy sobie tu podziwiać budynki. A tu chyba jest też jakaś... O cicho, tu zajedziemy. Oj, nie wybrałem. Yy, reset. No reset maszyn nie działa. Sprawdzałem, widzicie, nie, nie zresetowało się nigdzie. Może to jest kwestia tego, że jest wiele gospodarek. No ja zdecydowałem się chociaż na jedną. Ale no gdzieś ten reset powinien być ustawiony. Chociaż powinno by, chociażby do sklepu powinno resetować moim zdaniem. Na chwileczkę, to nie jest ta pierwsza gospodarka? Wow, ale tu jest serio ciasno. Wow. O, o kurde. Tak, to jest ta gospodarka, na której się respiliśmy. No, sorry, przejadę przez płot, ale no nie idzie tego. Zapyrte. E, cicho, źle pojechałem chyba. Czy dobrze? Nie, dobrze jadę. No, widzicie, no, taka dość stosunkowo mała mapa, a też można się zgubić. Fajnie, fajnie. Taki element zgubienia jak występuje, to znaczy, że mapa jest ciekawa. O, tu już wiem, gdzie jestem. Co on tak wolno hamuje? Halo. Złotówku.
Dobra, jakieś dźwięki są. Sorry, że tak upewniam, ale strasznie pedantyczny jestem w tych kwestiach. O, ten nasyp już go mijaliśmy. Jeszcze objadę tak w koło. Przy okazji rzucę okiem jeszcze, co jest do ocenienia. P D A. No P D A jest... No nie jest w ogóle zrobione. To mi się nie podoba. To jest olana sprawa. No, bez szału. Nawet minimapki nie ma. I co, powiedzmy, gracie na multiplayer? I co? I mówisz, że jesteś na jakimś polu i twój kumpel mówi, ale na jakim polu? No tu, tam, ten. Nie ma cyferek, nie wiadomo o co chodzi i tak dalej. No zobaczmy, czy są kolizje. O, jest kolizja. Nie wpierdzielę się w ten płot. Fajnie, zobaczmy. Może, może tutaj przeniknę ciągnikiem. A w życiu jest kolizja. Mi się to podoba. O, cicho. Tu mam jakiś sklepas. Lub, Lublin, Lublin. Wow, sklep spożywczy. H W D P. <laughs> A. Twój sklep na co dzień, od strony pola, no. Okej. No tu w środku, no to te drzewo już, no wiadomo, nie musi, ale płoty mają, domy mają. Podejrzewam, że reszta też jest ok porobiona. To jest kolejna mikrogospodarka. Naprawdę, no tutaj to trzydziestka to za dużo chyba trzeba mod konia wymyślać. Niebywałe. Takie mikroskopijne gabaryty. Skąd wy tyle tych budynków naciepaliście? Ludzie. Dobra, jedziemy jeszcze kawałek. Co to mamy? Klimat. Klimat. Mam tutaj napisane, żeby ocenić klimat. No. No, yy, mam ten. No, tu jest taki ten ładnie. Nie, my tam dalej nie jedziemy, wiadomo. Oj. A propos gniecenia się tych, yy, jeszcze sobie, sam sobie wtrącę się w słowo. A propos gniecenia się tych upraw, jakiś tam gościu zrobił taką wersję bez gniecenia się i to można u niego na fanpage'u pobrać. Ja prawdopodobnie to gdzieś podepnę pod, w opisie pod tym, hit, na hitboxie pod livestreamem zrobię taką, yy, cholerka, miałem tam jechać. Taką paczkę mikromodów i tam będzie ta poprawiona wersja. I będzie oficjalna wersja na livestreamy z widzami. O, cicho. Zapomniałem, że Zetor się kopie łatwo. No swoją drogą, yy, wpadajcie na live... Kurde, znowu zapomniałem skręcić. Wpadajcie na live streamy, oglądajcie filmiki. Pamiętajcie, łapka w górę dla lepszego pozycjonowania na tym całym YouTube. Was to nic nie kosztuje, a mi daje szansę, że może ktoś nowy wpadnie na kanał. Zresztą fajnie było. Swoją drogą, przed chwilą mi wbiło dziesięć tysięcy subów. Wow. W sumie to, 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 to nawet spoko. Ale nie o, nie, nie o tym dzisiaj.
No, no, no nawet ładnie tu jest. O, tu jest też lekko tam jakiś inny kształt pola ten. No, za klimat, jeżeli chodzi o polskość mapy, to mogę dać full punktów. No. No i log. Nowa, nowa rzecz, o tym zapomniałem wcześniej powiedzieć. Odpalam sobie konsolę. No tutaj są od Zetora, tak więc całość zaczyna się jeszcze dalej, mi dalej to przewijać, proszę, no tu jeszcze nie. Jeszcze kawałek. I tu się już zaczyna. To pojedziemy od momentu, kiedy jest mapa załadowana, ja to szybko znajdę. O, zobaczcie, to zaraz będzie opieprz. Jeszcze chwila. To mi niepotrzebne. To nie jest jeszcze wcześniej? Hmm, mod wrat. Aha, to jest Nawrata Trigger. To jest chyba ten mod z... Yy, no, z Kufiego mapy tamtej Wolej i z Czech map, tak dalej. No, to już widzicie, będę wiedział. O, jeszcze kawałek do tyłu. Jeszcze kawałek. No tu się już czytują mapy. Dobrze, no to zacznijmy od tego momentu, bo się tu już pogubiłem. Yy, nie może wczytać jakichś źródeł. O, Door Trigger. Tu nie ma... O, to, to, o co tu chodzi? Tu jakby nie było skryptów. No dobra, no jeszcze pominę tę kwestię, bo nie jestem do, do końca pewny tego. Tu są od y, z kierunków tego modu. No i tutaj mamy y, błędy optymalizacji. Tekstury, część pozostawiona w P N G prawdopodobnie, nie mogę tego w prawo przewinąć. I część nieprzekonwertowana, yy, znaczy niezmieniona, rozdzielczość niezmieniona na potęgę dwójki, o tak to chyba się mówi. Więc oj, zobaczcie, ile tego jest. To jest raptem kwadrans roboty, a optymalizacja od razu idzie w górę. Przykre, że, że autor nie pomyślał, aby takie rzeczy uwzględnić. Tak samo o yy, błędy dźwięków. Powinny być zrobione na W A V i wtedy by fajnie działały w grze, a tak są do dupy. I tu mamy jakieś błędy od, yy, od yy, jak to się nazywa? Od skupu zboża. Zaraz zobaczymy. I to są chyba takie... To są no takie niby pierdoły, no ale to jest raptem, mówię, piętnaście minut roboty i jest zrobione porządnie. A autor ma to w dupie najwidoczniej. Zobaczmy jeszcze ceny, bo tutaj coś jest, że ceny, coś. Bory, elewator zbożowy, to jakieś Station Village Grind Elevator. No mógł zmienić nazwę. No już dobra, nie będę się tak czepiał. No zobaczmy dalej, co tu. O, widzicie? Tak, tak powinna minimapa wyglądać. Tu w tym miejscu powinno być pola i tak dalej.
No, to wszystko. Dobra, tak więc przechodzimy do końcowej oceny, bo już się zbliża dwadzieścia minut. Będę sobie powoli jechał jeszcze. No może zacznijmy od tych pozytywnych stron. Pozytywnym, pozytywną stroną tego odcinka jest to, że już wiem, jakiego modu nie mam do otwierania drzwi i sobie od razu go ogarnę. Eee, no ale to, to wiecie, to jest taka prywatna bardziej rzecz. Eee, jeżeli chodzi o mapę, no klimat jest. To mi się nawet podoba. Ta mapa. O, co to ma być? Nie, nie będę się czepiać tak lewitujących rzeczy, tylko że to jest dość, dość istotne miejsce, więc... No ale wiadomo, to się zdarza. Nie będę się tego tak czepiał. Jest ten klimat. O, tu jest ładny... Oj, sorry, to sobie jeszcze polatam. Tu jest z kolei znowu fajny nasyp. To jest kolizja niewidzialna. No to jest zrobione nawet, nawet fajnie. Są jakieś porozdzielane te rejony. No tak więc za klimat daję pełną dziesiątkę. No i teraz odejmuję za te P D A. Tych, te ikonki powinny być, te zbędne powinny być wypierdzielone, tak dalej, jakiś porządek, ewentualnie tu autor powinien być wpisany, tak jakby powinien to, no tak ładniej zrobić, no. No i niedopracowany log, czyli tam błędy tekstur w większości. Jeżeli chodzi o te Lua, to chyba coś od tych skryptów nie jest chyba wina mapy. No ale tych budynków jest spoko, są te kolizje, jest dużo ciekawiej niż na polskich klimatach, jest bardziej krzywo, bardziej, tu, tu się można zgubić, to nie jest takie, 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 że wiesz, wchodzisz i masz jedną drogę prosto, po lewo, po prawo, po kilka puli, to wszystko, no tu jest ciekawiej dużo. No więc teraz końcowa opinia. Na pewno y, na starcie dam certyfikat jakości, ale nad oceną jeszcze muszę chwilę się zastanowić, bo to jest takie, wiecie, no nie chcę, nie chcę być do końca jakiś przesadnie rygorystyczny, ale też nie chcę tutaj być pobłażliwy na te rzeczy. Po to chyba są te filmy, żeby was uświadamiać, aby takich rzeczy nie robić, nie dociągnięć. Więc no, damy siedem i pół. Powiedzmy mapki od osiem wzwyż to takie, które będą mnie powalać. A ta mapa jest ok. I mogę ją wam polecić nawet. Mapa y, o nazwie RewerSowov V dwa, autorstwa Reversa niejakiego. Tak więc pozdrawiam autora mapy, pozdrawiam was, was jako twórców, jeżeli coś tworzycie i wszystkich, którzy to oglądali.
No i do usłyszenia w kolejnym filmie. Podsyłajcie sw-, dalej swoje propozycje, ja tam mm, już mam kilka z tego poprzedniego filmu, ale teraz będę już brał z opisów, bo dajecie w opisie coś. No i dajcie znać, jak się podoba wam ta seria, możecie zostawić lajka, o tym już mówiłem przed chwilą, dla lepszego pozycjonowania, komentarzyk i jeżeli jesteś nowy, to daj suba. Cześć.